Co to jest, proszę pana, w ogóle?
Szwedzki pojazd Hägglunds.
I to służyło, to znaczy armia to używała, czy to jako...
Tak, w wojsku do dzisiaj najbardziej mobilny pojazd wyprodukowany na świecie. To pływa, to jest amfibia.
To pływa jeszcze?
Tak.
No bo się zawsze zastanawiam.
W śniegu zapada się powiedzmy 10 cm, a ja jak wysiadam, zapadam się tak i nie mam jak wrócić z powrotem. Trzeba mnie za ręce wciągać.
No właśnie, bo zauważyliśmy, że jak już jechał po gruncie, nie, ten to mniej trzęsło tak.
Nie zostawia śladu. Też, tak.
Jest to interesujące na pewno, fajne.
Te gąsienice jak się zużyją, to można kupić?
Są dostępne od ręki.
<laughs> Od ręki.
<laughs>
Ale szwedzkie.
A jaki silnik to ma?
Oryginalnie 2.8 V6 Forda, my montujemy 3-litrowe nowe diesle, turbo diesle.
I to jest, znaczy, co znaczy my montujemy? To jest więcej tych pojazdów? Można to kupić, wynająć?
Tak, ja tym handluję, jako jedyny w Polsce zajmuję się tymi pojazdami.
A na jakiej zasadzie się jeździ tym po ulicach?
Po drodze jako pojazd wolnobieżny, jako pojazd specjalny albo jako kolejka turystyczna. W zależności od zabudowy w taki sposób rejestrujemy.
Także jakąś rejestrację.
Ale to kupują raczej gdzieś tam góry albo coś pewnie, nie? Czy
Tak, różnie, do ratownictwa, energetyka, straż pożarna, prywatne osoby. To
Jaka jest cena takiego pojazdu?
co w zależności. Z takim podstawowy od 100 tysięcy, w pełni zmodernizowany od 700 tysięcy.
klima, <laughs> barek.
W pełni zmodernizowany to uzbrojenie bojowe.
Pojazd nowy po prostu.
Dwie bomby.
Tutaj w tej części się robi łóżko, tam, <laughs> kółko albo kółko.
Jak jest rozwiązany, no bo z przodu, no wiadomo, na sprzęgłach ślizgowych, prawda?
Nie. Jest normalna kierownica. To jest fadroma. Wiecie, jak się łamie fadroma? To się łamie pół, to nie jest przyczepa, to jest jedno.
Wiem, wiem, bo jest wał.
Łamie tylko siłownik, który widać, dwa siłowniki.
Aha.
To się skręca po prostu jak zwykły przegubowy, nie wiem, pojazd.
Aha, czyli gąsienicę,
Jest normalny dyferencjał jak w aucie.
Bez przyczepy.
dyferencjał.
Bez przyczepy nie pojedziemy.
Dokładnie. Pojedziemy tylko do przodu i do tyłu.
Do przodu i do tyłu.
Ciekawe, dziękujemy bardzo za wyjaśnienie. Mafia przejechała.
Powinien jeszcze strzelać do siebie za okna.
Z taką gwiazdą na baku, to co to jest? To chyba Yamaha jest. To nie pana przypadkiem. Yamaha.
Znaczy to audycję? Bo normalnie jak tam za nawet przeciw, to od piątki jest taka audycja właśnie ciekawi ludzie różni właśnie, albo wiesz, nie wiem, ludzie sukcesu, ludzie po jakichś chorobach, wiesz, mnóstwo takich, wiesz, ciekawych.
Korbę. Tu ma na korbę wejście, ale tam z tyłu ma klapkę pewnie, żeby tą korbę wsadzić, nie?
A jest tam wyjście, no.
Nie chcę tu zepsuć.
Ale jest tam gniazdo.
To pana auto?
Tak.
To wejście na korbę jest schowane? Jak? No bo to jest wyjście na korbę do zakręcenia, tak?
Tak.
I to się odchyla, to... Aha. W każdym szczególe dopracowane, żeby było ładnie.
Organizatorem razem
I to jest samochód przywieziony z Anglii, kupiony w Anglii?
imprezy rozdała przed chwilą dyplomy i wspaniałe samochody drewniane ufundowane przez firmę Dufit jako pamiątkę drugiego zlotu samochodów zabytkowych w Lanckoronie.
Tak. Kupiony w Anglii, to nawet miałem gdzieś zdjęcie, gdzie jest cały... No nie przypomina w ogóle samochodu. Ale cały w kompletach. Wszystko zardzewiałe, ale w kompletach, nie?
Kamila Zaręba,
To jest auto aluminiowe.
kobieta cudowna, organizatorka wspaniałego zlotu.
To jest wszystko aluminium. I niektóre elementy z tego tylko zardzewiałe.
Wielkie brawa dla Kamili, proszę Państwa.
Całe wszystko aluminium.
Wielkie brawa dla Kamili się należą. Naprawdę dziewczyna zrobiła wiele.
W 1946 roku, jak rozpoczęli produkcję, nie było, był deficyt stali. Były tylko przydziały. Natomiast aluminium to po pola
Zostało z lotnictwa.
Wiele też, proszę Państwa, zrobili nasi sponsorzy, bo bez nich impreza nie odbyłaby się.
<laughs> zbierali niemieckie samoloty, topili i było pod dostatkiem. Nie?
Firma Lemar Pol, wózki widłowe, sponsor główny drugiego zlotu.
Natomiast ci, którzy eksportowali, to dostawali przydziały.
Firma Zatorland, która już tu za nami stał wspaniały billboard, usunęła, ufundowała wspaniałe niespodzianki.
Ale on nie był eksportowany, ponieważ nikt go nie chciał. Bo to było auto bardzo archaiczne już w tamtym czasie, z MG-kami, z Spitfire'ami, czy z Jaguarami.
Firma Zatorland zaprasza do siebie drugi główny sponsor dzisiejszego zlotu.
No nie miał Konkurencji.
Patronat imprezy, proszę Państwa, wójt gminy Lanckorona, pan Tadeusz Łopata.
No i tamte eksportowali, a tego nie. I dlatego ma kierownicę ma z tej strony.
Patronat również Głównego Ośrodka Kultury w Lanckoronie.
Trzy wycieraczki, a to jest
No bo ręczne.
Partnerem
ręczne?
Tak, to jest archaiczny tak samochód, że no szok.
dzisiejszego zlotu Ochotnicza Straż Pożarna w Lanckoronie. Dziękujemy jej bardzo za pomoc w dzisiejszym zlocie.
No ale to, co było kiedyś wadą, to teraz jest największą zaletą tego
Tak, właśnie, właśnie.
I patronat
auta.
Wybudowali ich tylko 2000.
medialny Polski Tracker, czasopismo Polski Tracker, fundator nagrody za najładniejszy samochód ciężarowy oraz Radio Kraków.
Do tej pory 70 kilka sztuk jest w klubie zarejestrowanych. No i ja tam wszedłem na stronę tego klubu, patrzę, a tam moje nazwisko i mój samochód.
To są patroni medialni naszej dzisiejszej imprezy.
Mówię, gdzie oni go?
Biała limuzyna, która stoi po lewej stronie, firma Limo Kraków, jeden z tutaj ze sponsorów dzisiejszego zlotu.
Ale patrzę, a tu z Krakowie, stał na ekspozycji w Krakowie, w Galerii Krakowskiej.
Firma Limo Kraków, której też bardzo dziękujemy za pomoc i współorganizację dzisiejszego zlotu.
I tam Anglicy go, i tam moje nazwisko było, wszystko, i Anglicy go porobili zdjęcia i wpisali go do tego klubu.
A lista sponsorów jest naprawdę długa i należy im się wielki szacunek, więc pozwolę sobie odczytać listę sponsorów zlotu, drugiego zlotu pojazdów zabytkowych w Lanckoronie.
A w Polsce się okazało, że jest tylko jeden. I w tym roku kolega Włodek Sadowski z Warszawy zrobił drugi. Wyremontował drugi i są dwa w tej chwili. Tamten kremowy, no i mój te barwy.
Firma Edufi
Zresztą bardzo, bardzo ładne zestawienie kolorystyczne moim zdaniem.
budowała te piękne samochody. Willa Tadeusz, widzieli Państwo samochód drewniany właśnie z Willi Tadeusz.
No jak myśmy go robili, jak go malowałem, to ja go ze zdjęcia
Piekarnia w Lanckoronie o godzinie 16 zaprasza na ciepłe bułeczki.
z książki wziąłem. On był w książce i jest 333 samochody sportowe.
Piekarnia w Lanckoronie, proszę Państwa, zaprasza do siebie na ciepłe bułeczki. Godzina 16. Kto z Państwa nie zna jeszcze smak lanckorońskiego pieczywa.
I tam w tej książce jest taki samochód właśnie tak wymalowany. I się okazało, że w tym czasie wyszła ta końcówka w 1949 roku, ale nie lakierowany tak, tylko z aluminiową wypolerowaną
Marka HP, Erba Narzędzia Autolan, Lamkars, Góra Lakiery, Kolejowska Pomoc Drogowa, Serwis Piotr Sołek, Perfekt AGD, Limo Kraków, które stoi tutaj wspaniałą limuzyną, DC, Hurtownia Magap Kalwaria, to tylko połowa
maską na wzór tych niemieckich Mercedesów, które taka moda była,
Tak, tak.
listy naszych sponsorów.
bo one wygrały jakiś rajd i tam miały jakiś...
Firma Heba, J.
Była taka historia, że o kilogram były za ciężkie, żeby ich dopuścić do tego.
Pindel, Meble Szkolne, Styl Night, Moda Damska, Asmet, Perła, Przemóz Sposób,
I zeszlikowali
Zdarli lakier.
Market Meblowy.pl, brać
lakier jakąś i ten kilogram spadł.
tutaj Graca materiały budowlane, Artex Zielona Kresko Reklamy.
No i wygrali wtedy ten rajd, te niemieckie auto, to był, już nie pamiętam jaki to był model tego samochodu.
To jest lista części sponsorów i jeszcze muszę sięgnąć po jedną kartkę.
A te klaksony są oryginalne, czy?
Tak. Wszystko tu jest oryginalne.
Mamy jeszcze sponsorów Shin Car Detailing.
Oryginalne Lukasy. Tak samo to wszystko oryginalne.
Proszę Państwa, raj dla samochodów, ekskluzywne
W środku.
Ale nie ma niesymetrycznych świateł, to trzeba je przerobić, bo pan milicjant da mandat
studio pielęgnacji samochodów, Kalwaria Zebrzydowska, ulica Zjednoczenia 5,
Nie, nie wolno.
za to.
Wszystko jest w oryginale i ja mam pozwolenie na jazdę, ale nie po zmroku.
Agroturystyka Aga z firmą Altes. Agę znacie, kto nie zna, proszę
Nie
Aha, to nie
Państwa,
mam
wiem.
pokoje 3- 4-osobowe z łazienkami.
pozwolenia na jazdę po zmroku. Więc chcąc wracać po zmroku, muszę na lawecie go chować.
Firma Altes, czteroletnie doświadczenie w branży systemów zabezpieczeń.
Teoretycznie, no bo w praktyce to nikt się nie przyczepi.
Nie, nie da się tym jechać.
Hasło: sprzedajemy
Nie da się tym jechać?
Świeci tak po oczach, że
doświadczenie i zaufanie.
Tak.
nawet bym się nie odważył.
Firmy, nasi
Zwłaszcza, że tu były takie żarówki, których już się teraz nie kupi i ja tu włożyłem halogeny do tego.
No.
Na tych halogenach jest.
Czekamy, proszę Państwa, czekamy do godziny
Nieoryginalny tutaj jest tylko tak to. Założyłem migacze, bo te boczne. Ostatnie auto w produkcji, które ma te migacze.
Łapki.
Co?
Łapki.
No. Ale nikt na nie nie zwraca uwagi. Więc dorobiliśmy światła stopu i właśnie te migacze. Mieliśmy na rajdzie, jeździmy na Mistrzostwa Polski, nie? MPZ. 3 razy wicemistrzostwo i nie udało nam się mistrzostwa zdobyć. On się nie nadaje na próby sportowe. Próby sportowe są tak ustawiane wąsko. To jest konstrukcja przedwojenna. Ma tak duży skręt, że się nie mieścimy. I wszystkie tego typu auta, o, tamto na przykład jest te same roczniki, jesteśmy w tej samej klasie. Proszę sobie porównać tamte, ten czy to. Tym się, o, czy MG-ka tamtego. No i tam jak wjadą, i my jeździ jak konkuruje z tymi autami. No jak wjadą na próby sportowe gdzieś na jakiś plac, gdzie są pachołki, no to tam tracimy wszystkie punkty. No i jak już widzimy na starcie, gdzie kto przyjechał na rajd, jak widzimy, że
No ale to nie chodzi o zwycięstwo, tylko o uczestnictwo w takich tych bardzo.
no nie, o uczestnictwo to raczej tam się jeździ po zwycięstwo. O zloty to są uczestnictwo, takie, a tam jak się jedzie na MPZ-y, no to jedzie się po to, żeby zdobyć mistrza Polski w klasie. A jak się przyjeżdża i na starcie i już jest człowiek przegrany, już wie, że się przegrany, no to trochę jest to dziwnie. No ale cóż, no, taki samochód. Ale za to na pokazie elegancji, jak staniemy, no to się tak podoba ten samochód, bo jest ładny.
Nie no, jest wyjątkowy, to jest klasyczna bardzo bryła.
Bardzo klasyczna, tak.
I właśnie no, ja pierwszy raz w ogóle widzę takie auto nie tylko na żywo, ale na zdjęciach się nie spotkałem nawet z tym samochodem.
Jest w Automobiliście czerwcowym.
Aha.
Jest cały, wszystkie zdjęcia są, cały opis tego samochodu, jak powstawał.
Ale konkretnie tego?
Tego, bo nie ma drugiego, no to tylko tego.
To nie, może jak się uda zdobyć, tak, tylko że też automobilistę kupić, to też trzeba mieć dużo szczęścia. Nie wiem, gdzie to w Empikach jest.
No nie jest w Empikach, jest wszędzie. Tak.
To jeszcze czerwcowy jeszcze powinien być numer dostępny ciągle.
Jeszcze powinien być, ale może już został wycofany, bo już nowe wchodzą. Bo już jest lipiec, ale proszę spróbować. Bardzo dużo, dużo zdjęć. 2 lata temu nagrywany był i dopiero teraz wyszedł.
Dziękujemy bardzo za tę informację, bardzo to ciekawe było i gratulacje wspaniałego auta.
Rok czasu odnawialiśmy go.
Jedzie garbusik cabrio. Nie wiem, jak daleko zajedzie, chyba Jeszcze raz zobaczmy tego Austinu. Tego
Zdjęcie z Mercedesem?
pewno.
Co?
Pewno.